Skąd w ogóle nazwa Białe Morze?
Jest biało. Gdyby nie zieleń, która przykryła te białe morza, byłyby one pewnie białe do tej pory. Na starych zdjęciach lotniczych widać niesamowity biały kolor.
A czy możemy y, powiedzieć, co daje ten biały kolor?
Biały kolor dają składowane tutaj odpady z zakładów sodowych Solvay, które funkcjonowały do niedawna. Jak byłem mały, to moja mama mówiła, że to jest fabryka śledzi, żebym nie <laughs> rozwijał tematu. No ale one zostały poddane dawno już temu rekultywacji i przekazane miasto. Miastu mamy kilkadziesiąt hektarów, w których część już jest w jakiś tam sposób zagospodarowana. No ale ten osadnik w sumie największy pozostał wolny i no, trzeba by go udostępnić miastu w sposób taki, żeby nie zniszczyć tej przyrody, która tu jest bardzo specyficzna, dlatego że unikalny jest to obiekt nawet w skali kraju, można powiedzieć, dlatego że to były jedyne zakłady sodowe, które tego typu tutaj odpady składowały w formie ciekłej. I tak, obwałowania osadników zostały obsadzone różnymi gatunkami drzew. Tam mamy zieleń wysoką, zdarzają się dęby, wiązy. Natomiast tutaj na wierzchowinie pojawiły się gatunki lekko nasienne. Możemy zobaczyć sporo na przykład siewek topoli, siewki brzozy tutaj też są, no ale też wkraczają gatunki obce, inwazyjne, których tu za bardzo wolelibyśmy nie, <laughs> nie spotykać wiele, jak na przykład nawłoć kanadyjska, ten żółty kwiatek, ale są i rodzime wrotycze. I co się tutaj dzieje? To jest termin może nieznany wszystkim, taki Polystichus connexus. Jest to gatunek, który nie ma polskiej nazwy, dlatego pokusiłem się o łacińską, mhm. który jest znany z północnej Afryki, południowej części Europy, gdzieś jeszcze w Bułgarii, w Rumunii się pojawia, tu już jest bardzo rzadki i został właśnie stwierdzony między innymi na Białych Morzach. Jest kilka stanowisk w Polsce, nawet tu powstał pomysł, żeby to rezerwat zrobić z powodu tego gatunku. Jest to gatunek wymieniony w Polskiej Czerwonej Księdze Zwierząt, na czerwonej liście.